Hej wam! Dzisiaj zrobię outfit of the day. Przepraszam, że mnie nie widać. Dobra, zacznijmy. Na ust taką wkładkę z Nivei. Czekajcie, pokażę wam, jak mam w torebce. Tą hanczkę. Taką niebieską, nie wiem, nie wiem. To nie kupuję, może Carmex. Kucyczki takie. Już dawno tak nie nosiłam, więc z biżuterii mam tak. Taką z H and M od przyjaciółki, taką różową i z taką z Noju od koleżanki też. I taką z X Factor. Tu widzicie X Factor. Um, torebkę mam taką z Playboya, taką małą. Bluzkę mam takiego nietoperza, ponieważ jest ciepło, świeci słońce, więc no, taka. Tu pisze we can live forever, a minute at, to, at a time. Przepraszam, zapominam, że to jest zawsze oj. A, w sensie. Nietoperz serduszka. Biały plecy. Przepraszam, mój telefon. Um, zwykłe takie getry. Takie. A buty mam takie z H and M. Nie wiem, ile kosztują, bo mama mi je kupiła. No, były podobne jeszcze takie jeansowe. Też widziałam. Mi się strasznie podobały. To może już takie będą beznadziejne, no to ten. To sobie oczywiście przemienię. Zobaczycie. <clears throat> No i od razu czekajcie. Czekajcie. Pokażę wam jakieś słodkie zdjęcie po prostu mam. Czekajcie. Pokażę wam mojego pieska. To jest taki słodki. No chyba. O, mój piesio, zobaczcie. Na tym telefonie to jest mój piesiu. Nazywa się Tusia. Może wam zrobię kiedyś osobny filmik. Mam dwa telefony. Samsung i H T C. Samsung jest biały. Zawsze mam dwa telefony przy sobie. No to ja subskrybujcie i piszcie komentarze. Błagam was, piszcie. Pa! Pozdrawiam.